Dzisiaj Wielka Sobota. W Kościele jest to, można powiedzieć, dzień ciszy. Nie odprawiamy żadnej mszy świętej, nie jest sprawowane żadne nabożeństwo. To jest dzień, w którym ciało Jezusa spoczywa w grobie, a On sam, cóż, nazywamy to w wyznaniu wiary, że zstąpił do piekieł. Tyle, że nie chodzi o piekło w liczbie pojedynczej, ale takie staropolskie określenie, zstąpił do Szeolu, jak mówili Hebrajczycy, do krainy umarłych, tak żeby tych, którzy oczekiwali na nowe życie, stamtąd wyprowadzić. A my z kolei przychodzimy wtedy do kościoła, żeby oddać cześć krzyżowi, żeby podjąć czuwanie przy Bożym grobie. Również w tym właśnie dniu, według polskich zwyczajów, przychodzimy święcić pokarmy na stół wielkanocny. I dopiero wieczorem zaczyna się coś dziać, ale to już nie jest Wielka Sobota. Wieczorem po zachodzie słońca spotykamy się na liturgii Wigilii Paschalnej. I wtedy właśnie rozpoczynamy świętowanie Wielkiej Nocy Zmartwychwstania Pańskiego. Zaczynamy od poświęcenia ognia, od którego zapalamy paschał, który symbolizuje obecność Chrystusa Zmartwychwstałego pośród nas. I jest potem śpiewana szczególna pieśń Exultet, w której właśnie odnosimy się do tego symbolu Chrystusa, do tej płonącej świecy paschału. Jest to też szczególny wieczór, jeżeli chodzi o czytania z Pisma Świętego. Wiele jest tych czytań, bo też chcemy w nich objąć całą historię zbawienia, to co było zapowiedziane w Starym Testamencie, to co zostało wypełnione właśnie w przyjściu Jezusa Chrystusa w Nowym Przymierzu. I wreszcie, kiedy już ucieszymy się, kiedy zabrzmi po tej ciszy Wielkiego Postu nasze Alleluja radosne, kiedy uwielbiamy Pana Boga w Jego darze życia, jest też poświęcenie wody, tej wody, która jest potem używana do sakramentu chrztu. I mamy wtedy okazję odnowić swoje przyrzeczenia chrzcielne. Zdecydowana większość z nas chrzczona była jako dzieci. Wtedy te przyrzeczenia w naszym imieniu wypowiadali nasi rodzice i chrzestni, ale co roku już jako świadomi ludzie, dorośli, możemy w swoim własnym imieniu te właśnie przyrzeczenia chrzcielne odnowić.
To jest czas, który nas prowadzi ku wielkiej radości, właśnie ze zmartwychwstania, z daru nowego życia. Zobaczmy, że takim zwieńczeniem jest procesja rezurekcyjna. W wielu kościołach jest ona jeszcze wieczorem, właśnie po tej mszy liturgii Wigilii Paschalnej. W części kościołów jest rano. Dlaczego tak? Dlatego, że pierwotnie chodziło tutaj o całonocne czuwanie i to czuwanie było zwieńczone właśnie tego rodzaju procesją. Dzisiaj no, potrzebujemy się zdecydować. Albo to jest rano, albo wieczorem, bo już pewnie nie bylibyśmy w stanie y, takiego czuwania sobie zaplanować, albo nawet jeżeli to no już troszeczkę inne mamy te zwyczaje. I potem spotykamy się już na wspólnym świętowaniu w niedzielę Zmartwychwstania, ale już to świętowanie zaczyna się w Wigilię Paschalną po zachodzie słońca w sobotę.